Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Nazywam się Katarzyna Drozd i dzisiejszy odcinek poświęcimy płytom tarasowym firmy Marazzi. Na tarasie lubimy spędzać wolny czas ze znajomymi i z rodziną oraz się relaksować. Nic lepszego, jeżeli ten taras jest ze sprawdzonych materiałów. Dzisiejszy odcinek poświęcimy płytom drewnopodobnym. Zapraszam do oglądania. Gres porcelanowy barwiony w masie to bardzo trwały i wytrzymały materiał o wysokich parametrach technicznych. Idealne rozwiązanie, gdy marzymy o drewnianym tarasie, ale równocześnie chcemy, aby był wykonany z materiału odpornego na warunki atmosferyczne i zabrudzenia. Dzięki metodzie ink-jet doskonale odwzorowuje powierzchnię drewna. Technologia ink-jet to technologia, która odznacza się bardzo dobrą rozdzielczością wydruku. Dzięki temu efekt drewna jest idealny i sprawia wrażenie naturalnego materiału. Seria Treverkhome występuje w formacie 120 na 40 i 60 na 60 w kolorze Frassino, Rovere, Laris oraz Quercia. Seria Travergdir występuje w formacie 120 na 40 cm w kolorach beige, natural i brown. Seria Travergmate występuje w formacie 120 na 40 w kolorze karmel, koniak oraz fium. Jeżeli jesteście ciekawi, co wytrzymują płyty Marazzi, to odsyłam Was tutaj do linka, gdzie przeprowadziliśmy kilka testów na zabrudzenia i uderzenia. Możecie sprawdzić, jak trwałe są te płyty. Tymczasem do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku.